Dzisiaj zagramy w mój ulubiony tryb na serwerze Wolf Games. Minecraft, oczywiście jak Minecraft w wersji Bedrock, więc zagramy sobie mój ulubiony tryb Death Run. Więc dzisiaj będzie to krótki odcinek, gdzie będę po prostu w to grał. Może nie jestem w tym najlepszy, ale to mój ulubiony tryb. Jestem chyba najgorszy, ale dobra. No i dobra, jesteśmy runnerem uciekającym. Tak, yeah. Lubię to. No co to było? No, prawie by było. Dobra, jasne. Może teraz taki gorszy, to teraz nie będę. Tak, wiedziałem. Ja tu robię sam. Wiem, że on zaraz strzeli, ale jednak nie strzeli. Znaczy, że ktoś może to strzelić. No i straciłem własną pozycję. Pięknie, Dawid, normalnie. Dobra, Dawid, nie wykupaj się. Czemu ja gadam tak do siebie? Myślę, że ja gadam do was, ale no. Dobra. Nieważne. To hopsa, hopsa, jeśli... O nie, to. Wody nie dotykamy. Woda jest zła. No i pierwszy ktoś jest na pierwszym miejscu dla mnie naresztkie. Było blisko. Co się stało? Wow, to słabe miejsce, ale... No dobra, nie. To słabe miejsce, ale dobra, nie było aż tak źle. Znaczy, to mi się gorzej, ale nie najlepiej, no. No i ogólnie też możecie się troszeczkę rzadziej spodziewać się materiału, choć może jeszcze nagram materiał dziś, nie wiem, bo jestem akurat na wakacjach, więc No jeszcze jedną rundę rozegramy. Co wy na to? Zrobimy jeszcze jedną rundę i kończymy dzisiejszy odcineczek. No odcineczek. No jasne, że mnie tu nie ma, to najważniejsze, żeby tutaj być, ale to chyba każdego marzenie. Co się nie da wejść? Bo byłoby zabawnie, jakby dało się tutaj wejść. Dobra. Lecimy, kolejna. To będzie dzisiaj jakaś ostatnia, znaczy, że będę bardziej jeszcze tutaj grał dziś, ale to już chyba będzie ostatni raz w tym odcinku. Czemu mi dinozaur mi zasłania? Ale i tak mi się nie poszło. Dobra, nadal jestem runnerem. Ja tam bym właśnie się zatrzymał, żeby na to zmarnować to. What? Co to było? Dobra, jazda. Słabo. Aaaa! Nie wyszło. Szczerze. Uwielbiam to. A nie, to w sumie to sama mapa. Chyba. To jest ta sama mapa, więc no. Wiedziałem. Wiedziałem, że będzie tu zatrzymać. Dobra, jazda. Uff. No nie, bo znowu się wygłupiam. Jeśli oczywiście nie przypominam, abyście mi zostawili suba i lajka. Znaczy, jeśli chcecie, to możecie zostawić dla mnie suba i lajka. Bo dobijam do 1000 subów i to będzie dla mnie bardzo fajny moment, jeśli 1000 subów będzie to bije. Więc dzięki tobie może mi się to udać. Po prostu jak zrobisz tylko małą taką rzecz, że klikniesz przycisk subskrybuj. No nic to nie kosztuje. Możesz po prostu, bo a to mi może pomóc do tej zasłużonej serii.
Choć <laughs> no, jakiś czas temu to te zasoby bardzo szybko leciały. W sumie nawet nie wiem, jak to się stało. Dobra, dzisiaj będzie gorzej, ale no, dzisiaj tak było gorzej, ale dobra. Więc co? Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Bardzo mi to pomoże. Więc tak. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Jeszcze raz dziękuję wam za poświęcony czas. Subskrybujcie, lajkujcie. No i co? Adios!